Nowoczesne buty są jednym wielkim zdrowotnym skamem. Stopy są naszym fundamentem, naszą podstawą. Jeśli chcemy zbudować wieżowiec, to najpierw musimy zbudować porządne fundamenty, żeby wieżowiec się po prostu nie zawalił. Stopy z natury są asymetryczne. Jeden palec jest dłuższy niż wszystkie inne, a palce wychodzą na zewnątrz. Co robi but? But uciska stopę, ugniata ją i deformuje, już zabierając jej jej naturalne właściwości i umiejętności. Dodatkowo buty mają wbudowane wsparcie łuku stopy. Tylko że to wsparcie łuku stopy powoduje, że gdy tego wsparcia nagle nie ma, jak zdejmujemy buty, to stopa zapada się do wewnątrz, traci swoje funkcje i siłę. Więc jeżeli wszystkie funkcje stopy leżą i stopa nie jest taka, jaka powinna, to to samo dzieje się z kolanem. A jeśli kolano leży, to to samo dzieje się z biodrami. A jeśli biodra leżą, to to samo dzieje się z kręgosłupem. Nowoczesne buty nas po prostu upośledzają.